Poznańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk to najstarsze, nieprzerwanie działające towarzystwo naukowe w Polsce. Z wyjątkiem okresu II wojny światowej działaliśmy i działamy od 1857 roku. Dzisiaj liczymy ponad 1000 członków. Większość to są profesorowie poznańskich uczelni. Mamy też członków spoza Poznania, ale olbrzymia większość to są poznaniacy. I pracują oni w 7 wydziałach. Ta struktura wydziałowa jest troszeczkę wzorowana na uczelniach, no bo gdy towarzystwo powstawało, nie było żadnej wyższej uczelni w Poznaniu, a intencja była taka, żeby reprezentować całą naukę, taką jaką jest. Jesteśmy organizacją prywatną, zrzeszającą prywatne osoby, ale realizującą cele publiczne. Nie działamy dla zysku, nie działamy dla jakichś innych profitów, tylko działamy dla dobra publicznego.
Widzimy portret hrabiego Seweryna Mielżyńskiego. Powiedzieć, że był zasłużony dla PTPN-u, to nic nie powiedzieć. Uczestnik powstania listopadowego, jak oni wszyscy, jak i Tytus Działyński, większość tych pierwszych naszych ojców założycieli. Mielżyński zakupił dla PTPN-u kamienicę przy ulicy Młyńskiej i na tej parceli został wybudowany własny gmach, w którym pomieściła się siedziba Towarzystwa Przyjaciół Nauk Poznańskiego i jego zbiory, jego kolekcja w 1882 roku. Zostało to otwarte. To było dwieście kilkadziesiąt obrazów, to było kilka tysięcy grafik, to były mapy, to były numizmaty, kilka tysięcy numizmatów. Wśród tych obrazów były obrazy z kolekcji Stanisława Augusta, portrety Stanisława Augusta, które możemy oglądać w Muzeum Narodowym. W każdym razie no, wspaniała kolekcja.
Powstanie nie było łatwe, powstanie towarzystwa, dlatego że ono było wynikiem przemyśleń światłych Wielkopolan, Polaków, którzy w latach 30., 40. XIX wieku próbowali uzyskać w Berlinie zgodę na utworzenie uniwersytetu w Poznaniu. Władze pruskie nigdy się na to nie godziły, mimo wielokrotnych prób. No i ci światli Wielkopolanie mówią, no tak, skoro się władze nie zgadzają, to weźmy sprawę we własne ręce, zróbmy coś, co będzie zastępowało ten, albo będzie próbowało zastępować brak uniwersytetu.
Taki Tytus Działyński, który był człowiekiem o oświeceniowej formacji intelektualnej. No ale z drugiej strony z temperamentu, powiedzielibyśmy, jest romantykiem. On się angażuje w każdą działalność, on jest entuzjastą. Całe szczęście, no bo ten ściśle obrachowany Cegielski, który stwierdził, że u nas nie ma naukowców, więc nie ma sensu zakładania towarzystwa naukowego, no by całą tę sprawę pogrzebał. Tymczasem dzięki entuzjazmowi, romantycznemu entuzjazmowi oświeceniowca Działyńskiego powstało towarzystwo, które odegrało w życiu intelektualnym poznańskiego ogromną rolę. Najważniejsza rola historyczna tego towarzystwa polegała na tym, że Poznańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk stworzyło w Poznaniu polską infrastrukturę naukową.
To było robione dla dobra wspólnego, dla wszystkich. No bo nie ograniczono dostępu. Jak otwarto tutaj bibliotekę w 1893 roku, codziennie jest otwarta dla publiczności, no to każdy może przyjść.
Znajdujemy się w zbiorach specjalnych Biblioteki Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. To właśnie można powiedzieć, że tutaj jest serce biblioteki, są zdeponowane najcenniejsze książki, rękopisy, stare druki. Na zbiór rękopisów składają się różne pamiętniki, wspomnienia, pisane wiersze, nieopublikowane powieści. To także jest przede wszystkim zasób regionalny. Oczywiście zdarzają się perełki ogólnopolskie. Jak PTPN został utworzony w 1857 roku, to nie miał środków finansowych na zakup. Te wszystkie, można powiedzieć, cymelia zgromadzone w bibliotece są w głównej mierze podarowane przez poznaniaków, przez Wielkopolan, przez ludzi chcących się podzielić swoją wiedzą, swoimi zasobami dla innych naukowców, dla innych użytkowników biblioteki, więc jest to, można powiedzieć, biblioteka wszystkich Wielkopolan. Przywiozłem dla Państwa książki ze zbiorów kasyna gostyńskiego, które zostało zlikwidowane w 1846 roku. Pod koniec tego roku zarząd towarzystwa wyraził chęć i wolę przejęcia tego księgozbioru. Na to zgodził się dawny prezes kasyna Gustaw Potworowski i rzecz już została przetransportowana przez Edmunda Bojanowskiego w 1858 roku, więc jest to jeden z pierwszych darów, który trafił do Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Zdarzały się druki oczywiście nowe, XIX-wieczne, ale także starodruczne, czy duże wydawnictwa albumowe, jak dzieło wydane przez Raczyńskiego. Tutaj myślę, że możemy pokazać dziennik podróży do Turcji odbytej w roku 1814. Jak na tamte czasy to było bardzo, bardzo kosztowne przedsięwzięcie zrealizowane przez Raczyńskiego, więc no, bardzo różnorodne książki trafiły do PTPN-u. Więc w zasadzie tak się budowały te początki Biblioteki Towarzystwa, gdzie jedną organizację Prusacy zakazali istnienia, no to nie poszło na marne, nie został ten księgozbiór rozgrabiony, tylko przekazany do PTPN-u. Oczywiście też w tamtych czasach nie było pewności, że towarzystwo przetrwa do dziś i nie zostanie także zakazana jego działalność przez władze pruskie. Tego się obawiano, Wiele lat, nawet pierwszy statut został sporządzony, także przetłumaczony na język niemiecki, aby zapewnić, że tu żadna działalność taka wymierzona przeciwko władzy Prusaków nie będzie prowadzona.
Trzeba pamiętać, że w tamtym czasie to, co było postrzegane jako zagrożenie dla polskiej społeczności Poznania, Wielkopolski, to była utrata tożsamości narodowej związana z zagrożeniem dla języka polskiego. Więc to akcentowanie języka polskiego, akcentowanie działalności w języku polskim, publikacji polskich, wspieranie literatury polskiej, nie tylko naukowej, ale w ogóle literatury, było bardzo ważnym elementem działalności towarzystwa. Więc to było towarzystwo, które zastępowało uniwersytet i szerzyło polski język, polską kulturę w Wielkopolsce i nie tylko. Indywidualna filantropia, czy indywidualne zaangażowanie poszczególnych światłych osób było już wcześniej. No, ewidentnym przykładem jest Biblioteka Raczyńskich, którą ufundował Edward Raczyński. Jako bogaty ziemianin, świadom, że chce coś zrobić dla wspólnoty narodowej. Natomiast to było działanie zbiorowe. To było kilkadziesiąt osób na początku, tak, ale oni się umówili, że będą to wspólnie robić i było adresowane do wszystkich Polaków, bez względu na ich status majątkowy, status społeczny. Oczywiście, że towarzystwo mogło funkcjonować dzięki wsparciu tych, którzy mieli zasoby materialne, czyli ziemiaństwa. Ale na przykład Karol Libelt, który był prezesem towarzystwa, bardzo się cieszył, jak wpływały drobne datki, taki tak zwany wdowi grosz od osób, które nie były bogate, a chciały wspierać to towarzystwo. Bo mówił, że to jest oznaka, że ono trafia do wszystkich, tak, a nie tylko do elit. To był wysiłek elit, ale dla wszystkich, dla całego organizmu, dlatego praca organiczna.
Oczywiście PTPN możemy też włączyć w takie bardzo szerokie spektrum rozmaitych przedsięwzięć narodowych, czy pracy organicznej, polskiej pracy organicznej w wieku XIX realizowanej tutaj w Poznańskiem. W jakimś szczególnym zakresie odnoszącym się tylko do takiej stosunkowo wąskiej elity tego społeczeństwa, ale to jest ważne, no bo właśnie odnosi się do elity. I to jest ważne także z innego powodu, że mianowicie nowoczesność, nowoczesny świat, nowoczesne społeczeństwo, nowoczesna cywilizacja, to jest cywilizacja, to jest społeczeństwo oparte na nauce. A więc powstanie PTPN-u, które było dla środowiska polskiego pewnego rodzaju namiastką instytucji naukowej. Nie mogło pełnić funkcji zastępczej wobec uniwersytetów, instytutów badawczych, etc. Ale skupiało jakieś zainteresowanie nauką, propagowało naukę. No można powiedzieć, że to jest jedna z funkcji, jakie są nieodzowne do tego, żebyśmy mogli mówić o wykrystalizowaniu się nowoczesnego społeczeństwa.
Wszystko, co było związane z kulturą polską, zbierano. Wówczas jeszcze nie zbierano tylko i wyłącznie książek, zbierano wszystkie pamiątki historyczne, więc i tu były zbiory archeologiczne, numizmatyczne, galeria powstała obrazów. Ta biblioteka sobie rosła z roku na rok, właśnie głównie dzięki darom. Na początku odzyskania niepodległości przez państwo polskie, no to było w samej bibliotece około 100 tysięcy egzemplarzy. Jak rozpoczęła się II wojna światowa, no to szacuje się, że tych egzemplarzy w bibliotece było około 120 tysięcy. Najmocniej ucierpiała biblioteka w wyniku działań wojennych z powodu II wojny światowej, bo wówczas po zakończeniu działań wojennych w bibliotece nie było ani jednej książki z ponad 120 tysięcy woluminów, które składały się na księgozbiór biblioteki. Na przykład niektóre woluminy trafiły do Biblioteki Raczyńskich, to jest ślad pieczątki wojennej, dzisiaj skreślonej, <laughs> można powiedzieć, egzemplarz trafił szczęśliwie z powrotem do PTPN-u. Jesteśmy zadowoleni, że się i tak udało ocalić sporą część tych książek i mogą służyć dla badaczy także współcześnie.
W jednym z listów Karol Libelt napisał: jakie tam towarzystwo naukowe, 10% to ma status naukowy, a 90% to są ziemianie, prawda? No tak, ale ktoś musiał ten początek tej pracy zainicjować. I to było ziemiaństwo rzeczywiście. Natomiast od początku było założenie, że to będzie otwarte dla wszystkich, którzy chcą w tym uczestniczyć. Znaczy wszystkich w sensie takim, że muszą mieć jakiś status naukowy na przykład, co nie było takie oczywiste ani proste. Władze pruskie zakazywały ówczesnej inteligencji, no na przykład nauczycielom gimnazjalnym, być członkami towarzystwa. No jeden z założycieli, tych prawdziwych inspiratorów, którzy rzucił ten pomysł, Kazimierz Schulz, był nauczycielem w gimnazjum Marii Magdaleny i nie mógł zostać członkiem towarzystwa, bo by stracił pracę, gdyby to zrobił. Towarzystwo powstawało i działało wbrew władzom publicznym, władzom pruskim. W związku z tym nie mogło liczyć na żadne wsparcie. I składki członkowskie były bardzo wysokie, ale zdarzały się wyjątki, gdzie towarzystwo zapraszało kogoś i go zwalniało z tych składek po to, żeby tą osobę pozyskać, no bo ze względu na jej atuty intelektualne czy moralne. Oni to robili dla wspólnoty. Wydaje mi się, że to właśnie jest istota pracy organicznej. Robienie coś więcej niż tylko wymaga tego przyzwoitość i robienie tego nie dla siebie czy dla swoich bliskich, ale robienie tego dla całej społeczności.